Szanowni Państwo, minął rok czasu od powołania na wniosek pana Wilda Społecznej Rady do Spraw C P K. osiemnastego czerwca odbyło się spotkanie, na którym przyjechała strona rządowa na czele z panem prezesem Wildem. Było jak zwykle bardzo dużo osób, ponad dziesięć. Po przedstawieniu raportu o skutkach działania strony rządowej na nasze interpelacje, zapytania, wątpliwości próbował odpowiedzieć. Chcę powiedzieć, że z uwagą słuchałem tego, co powiedział pan prezes i jestem zszokowany, ponieważ padły takie słowa.
Druga rzecz, którą chciałbym podkreślić, to fakt, że pomimo faktu, że nasze wspólne prace nie są traktowane przez tutaj pana posła Szymańczaka jako owocne, uważam, że chciałbym Państwa zwrócić uwagę, że jak dotąd nie podjęliśmy żadnej decyzji, która byłaby, która naruszałaby Państwa interesy, a która nie byłaby z Państwem skonsultowana. Ja nie znam takiej decyzji.
No i właśnie, nie podjęliśmy żadnej decyzji, która by naruszała państwa interesy. No i jak można tego spokojnie słuchać, szanowni państwo, to już dwa i pół roku ciągłej niepewności mieszkańców trzech gmin, to zatrzymane inwestycje lub też wycofanie się niektórych przedsiębiorstw, które chcą inwestować na terenie naszych gmin, to zamarł zupełnie obrót nieruchomościami, a jeśli nawet takowy jest, to ceny są nieadekwatne do tego, co było na rynku. Kolejną kwestią jest opracowanie przez Społeczną Radę projektu nowelizacji specustawy o C P K. To kuriozum. Jeśli przyjeżdża strona rządowa i kontestuje te zmiany, to chciałbym zauważyć, że ci panowie, ci państwo pracują za nasze pieniądze, za grube pieniądze To oni powinni przedstawić nam projekt nowelizacji ustawy do oceny i ewentualnej krytyki. A jest odwrotnie. Społeczna rada, która pracuje za środki swoich rodzin, społecznie pod nadzorem prawników, składa projekt nowelizacji, który jest krytykowany przez prezesa tej spółki. To naprawdę nie mieści mi się w głowie. Posłuchajmy.
e, proponowanych w specustawie, to i tutaj do, tutaj do pana wójta Teresina to chciałbym e, jeszcze raz sprecyzować. Ustawa o Centralnym Porcie Komunikacyjnym jest najkorzystniejsza dla obywateli, nie dla państwa. Jest najkorzystniejsza dla obywateli wśród obowiązujących specustaw. Gdyby pan wójt chciał realizować, gdyby pan, pan wójt chciał realizować e, ust, e, inwestycje publiczne, bardziej opłacałoby się panu wójtowi skorzystać z ustawy, e, z ustawy, specustawy drogowej niż ze specustawy dotyczącej Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Posłuchamy, co powiedział pan dalej i jak jesteśmy traktowani. To mnie przeraża. Daje wyraźną odpowiedź, że tak naprawdę to się nie liczą konsultacje społeczne, to się nie liczą organizacje społeczne, to się nie liczą samorządy, a przede wszystkim mieszkańcy. To jest przerażające.
O to, o to mi, o to mi tylko chodziło, żeby tutaj, żebyśmy tutaj byli na jednej stronie.
Posłuchajmy.
I teraz dlaczego nie, i teraz dlaczego, jaki jest nasz problem z propozycjami zgłoszonymi przez te czterdzieści, te postulaty, y, może y, dla osób, dla osób nieświadomych, te wszystkie postulaty, które zostały tutaj, które ustawowe, które zostały sformułowane, mają, są datowane na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty.
Proszę bardzo, z osobami nieświadomymi rozmawia pan.
Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że to był jeden akt, jedna ustawa, jedne propozycje.
Posłuchajcie, co powiedział teraz.
Śmiem zaryzykować twierdzenie, że premiujące dużych posiadaczy nieruchomości rolnych. To nie są, to nie są propozycje, które są w interesie, e, wszystkich, w równym interesie wszystkich, wszystkich mieszkańców.
No i właśnie, słuchamy. I ja sobie nie wyobrażam. Nie mieści się w kategoriach normalnych odpowiedzi i traktowanie nas normalnie. Powiedział, że ta ustawa, te, te nasze zmiany w ustawie są premiujące dużych posiadaczy nieruchomości rolnych. Szanowni Państwo, jak można to zrozumieć? Jeśli najęty przez spółkę rzeczoznawca przyjdzie do jakiegokolwiek obywatela na terenie tych trzech gmin, to będzie go pytał, czy on jest duży, czy mały, bo jak jest duży, to będzie wyceniał gorzej, żeby wyrównać szanse tym mniejszym. A ja chcę powiedzieć, że nieruchomość będzie wyceniana według jej wartości, a nie zasobności danego obywatela. Przecież to jest sprzeczne z prawem. Panie, panie prezesie, niech pan naprawdę zastanowi się, co pan mówi i do kogo pan to mówi.
Jest tak dlatego, że to był jeden akt, jedna ustawa, jedne propozycje. Śmiem zaryzykować twierdzenie, że premiujące dużych posiadaczy nieruchomości rolnych. To nie są, to nie są propozycje, które są w interesie, w równym interesie wszystkich, wszystkich mieszkańców. Są osoby, które, tak jak i tak samo jest z zasadą korzyści. My e, zdajemy sobie sprawę, że zasada korzyści jest czymś bardzo atrakcyjnym dla osób posiadających duże areały ziemi rolnej.
No proszę, duże areały nieruchomości będą wyceniane inaczej niż pozostałe.
Ale jest to jednocześnie e, zasada, która jest radykalnie krzywdząca dla osób, które mają małe nieruchomości zabudowane.
A co to ma za związek jedno z drugim?
Macie Państwo u siebie na, swoi, na terenie swoich gmin osoby, które przy realizacji e, e, autostrady A dwa zostały dotknięte niesprawiedliwym pełnomocnika rządu Marcina Horałę był e, jasny. Chodziło o to, żeby osoby, które z państwa gmin zgłaszają się do nas, że chciałyby już teraz dokonać sprzedaży swoich nieruchomości, nie, od, nie zostały odprawione z kwitkiem.
Posłuchajcie.
Nie mówimy i nie było naszą intencją, żeby nie skonsultowawszy z państwem, przeprowadzać zmasowanej akcji wykupów, która by omijała tutaj państwa, kompet- państwa kompetencje, e, państwa kompetencje jako organu doradczego.
Ustawiają się kolejki do sprzedaży nieruchomości. To tylko społeczna rada blokuje wszystkie inicjatywy pana prezesa Wilda i pana y, ministra Horały.
Chciałem powiedzieć, że e, naprawdę cenimy państwa głos, ale gdy mówimy o kredycie zaufania, który jest nam udzielany, e, pragniemy też o docenienie, że e, do kredyt, zauf- kredyt zaufania dialog wymaga obu stron.
Znowu mówimy o kredycie zaufania. Rok temu w Wiskitkach powiedziałem, że już dawno ten kredyt został wyczerpany i zmarnowany. I teraz popatrzmy. Mówiąc o zasadzie korzyści, ja doszedłem do takiego wniosku, że będą one wyceniane, te nieruchomości, czy też duże nieruchomości rolne, w zależności od budżetu, jaki będzie przeznaczony na ten cel. Nieruchomość ma być wyceniona bez względu na jej wielkość i budżet. Zastanówmy się, co mówimy. I jeszcze jedno Spostrzeżenie. Szanowni Państwo, jak jesteśmy traktowani? Żebyście mieli pełną świadomość. Idą wybory i zastanówmy się, trzeba iść do wyborów i wybrać właściwych ludzi, a nie oszukańców. Pan minister Horała nie mógł przyjechać osiemnastego czerwca do Baranowa na spotkanie ze Społeczną Radą, na podsumowanie, bo podobnież <clears throat> ze względów rodzinnych. <clears throat> I, ale jak ja widzę, że w tym dniu wieszał plakaty pana prezydenta, to jak to mo- można skomentować? Szanowni Państwo, zobaczcie, jak ci ludzie prosto w oczy kłamią wam i waszym przedstawicielom. Ja z takim sposobem działania się nie zgadzam i protestuję. Będziemy się zastanawiać, co robić dalej.
Jeszcze chciałbym zabrać głos. Jeśli nie ma chętnych z prawej strony, to bardzo proszę z lewej strony. Proszę pan Tadeusz Szymańczak.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, Tadeusz Szymańczak, Społeczna Rada. Pierwsze to od czego zacznę, to Panie Przewodniczący, ta wspólna praca, w zasadzie to w większości Pana praca dotycząca tego raportu i sprawozdania z tego, co żeśmy nie zrobili. W punkcie trzynastym proponuję zmianę, bo ona jest krzywdząca dla nas i tu, że spółka była inicjatorem wyjazdu do Nieboczowych. Tak, była i chciała zafundować ten wyjazd, ale myśmy odrzucili tę propozycję i proponuję zapis taki, że rezultat zrealizowano przez Radę Społeczną za własne środki uczestników wyjazdu studyjnego. Bo to nie spółka, bo jak ja czytam w mediach, że spółka zorganizowała wyjazd Konarskiemu, to, to mnie to troszeczkę boli. To jest pierwsza rzecz dotycząca tej zmiany. Wiele, wielokrotnie mówiłem, wtedy pan minister, obecnie pan prezes ciągle mówi, że moje wystąpienia są demagogiczne, no, nieprzyjaznym stosunkiem. Ja chcę powiedzieć, że pa, panie prezesie, dostał pan Ode mnie raport nasz zorganizowany w środowisku, który zawiera trzy zasadnicze punkty i którego Rada powinna się trzymać i trzyma. To pan był inicjatorem powołania z tej Rady Społecznej. I jak ja teraz czytam, pięć razy był nowelizowany czy zmieniany regulamin, bo najpierw państwo chcieliście mieć przewodniczącego, później sekretarza, później innych rzeczy. Ja powiem publicznie, ponieważ są media, Rada Społeczna jest niezależna od administracji rządowej i wyłącznie reprezentuje interesy mieszkańców. Kropka. Jak ja czytam, że została, a dzisiaj też tu padło, że będzie pomocna do sporządzania czy y, wykupu nieruchomości, nawet mam wydrukowany artykuł, to, szanowni państwo, mi jest przykro. Nigdy nie mówiłem, nie mówię i nie będę mówił, że będę sąsiadów namawiał do przygotowania zbycia nieruchomości na rzecz Centralnego Portu Komunikacyjnego. I co mnie boli? <clears throat> Otóż rozumiem, że media są takie, jakie są i trzeba je szanować. Jedni będą bardziej przychylni, inni mniej, wam przychylni bardziej, na, na mnie przychylni. Jak ja widzę wydrukowane pasy startowe, ja rozumiem, za chwilę można powiedzieć, nie było to autoryzowane, ale wychodzi, tylko pół pasa startowego jest na terenie planowanej rezerwacji, reszta nie. A więc jak to się dzieje? Byłem i jestem zdeterminowany do konkretnej pracy. Panie Rafale, w Wiskitkach na spotkaniu w roku ubiegłym na sesji Rady był również pan wójt Marek Olechowski. Padła taka propozycja, dajcie nam państwo ten kredyt zaufania. Ale on został już dawno, dawno zmarnowany. I dzisiaj ja znowu słyszę, że musimy znowu udzielić komuś kredytu zaufania, a w tym raporcie jest napisane, jak jesteśmy traktowani jako partner. To nie jest czysta i dobra gra, panie prezesie. I chciałbym, żebyśmy zeszli na ziemię i nas jako Radę obowiązują w tym naszym raporcie, który pan również dostał, trzy zasadnicze punkty. To jest referendum w Baranowie, nie dla C P K. To są trzy stanowiska rad gmin, nie dla C P K. To jest sześć organizacji i rad sołeckich, nie dla C P K. I to jest stanowisko Biura Planowania Przestrzennego Województwa Mazowieckiego, w którym nie uwzględniono lokalizacji. Ale żeby nie było tak, że za chwilę ktoś w mediach powie, że my jesteśmy nie, bo nie. Nie, mówimy, że za te pieniądze, które są przewidziane, a są niedoszacowane, my uważamy, że port Okęcie jest w stanie odprawić dwukrotną, a może nawet więcej ilość pasażerów, bo tyle samo mamy pasów startowych, co na Heathrow. Tylko trzeba szanować porty satelitarne Modlin, Radom i Łódź. A dzisiejsza sytuacja powoduje, że wybudowanie tego portu będzie miało konsekwencje i przełożenie na wszystkie szesnaście portów regionalnych, które na dzień dzisiejszy mają kłopoty. Więc ja nie rozumiem pewnej logiki, kiedy, że tak powiem, lotnictwo w naszym kraju, a Okęcie, słyszę, stoi przed bankructwem, będziemy budować nowy port lotniczy. To jest jedna kwestia. I trzeci punkt, to chcę powiedzieć, że jest w naszym założeniu, nie wtedy, kiedy przyjadą koparki, tylko to, co zostało popsute w nocy, wpychane do Sejmu, kiedy wójt Kolek nie został wpuszczony do Sejmu, bo tak wyglądały konsultacje społeczne, to jak coś jest popsute, to dlatego Rada Społeczna wnosi o naprawienie i odpowiedzi, że nie, nie przewidziane jest w systemie prawnym albo niezgodne, albo odrzucane, to właśnie po to pracowaliśmy społecznie tu, żeby ten dokument, państwo powinniście go opracować. Nowelizację ustawy o C P K to oczekiwaliśmy, że od państwa, a my jako Rada Społeczna, przedstawiciele mieszkańców, zrobiliśmy to w wersji już gotowej do nowelizacji. To jest wszystko na głowie postawione. Państwo bierzecie pieniądze, nie, nie wspomnę jakie, a my pracujemy społecznie. Jak widać, pracę żeśmy wykonali, natomiast to, co państwo żeście mówili, kredyt został utracony. I teraz co do zasady. Łamiemy prawo międzynarodowe. Pierwsze to jest udostępnie, o, o dostępie do informacji publicznych, udzielenie społeczeństwu, podejmowaniu decyzji. I to jest jeden z aktów prawnych. Druga to jest Europejska Konwencja Krajobrazowa z dwutysięcznego roku z Florencji, którą żeśmy ratowali, ratyfikowali. Trzecie, z podkreśleniem faktu, iż obecnie nie istnieje żaden system pomiaru hałasu i tak dalej, czyli rażące naruszanie i niewypełnianie dyrektywy dwa tysiące dwa przez czterdzieści dziewięć E C.
Bo to jest obligo przy takich inwestycjach. I rażące naruszenie y, ustawy C P K o naszej godności, a także konstytucji. Nie wspomnę również o ochronie gruntów rolnych i leśnych. Przykro mi, ja rozumiem, że pan jest w innej branży, ale jak pan mówi o odłogach na terenie tych trzech gmin, to jest nieprawdą. Są tu najlepsze gminy na zachodnim Mazowszu, które siedem tysięcy pan proponuje do zabetonowania. To nie jest do przyjęcia. Nie chciałbym przedłużać, ale uważam, że dobrze się stało i tutaj dziękuję panu przewodniczącemu i kolegom, bo do tej pory trzymali mnie za ręce, żebym nie mówił nigdzie publicznie, że ustosunkujemy się, że wypracujemy wspólne stanowiska, że praca będzie merytoryczna. Włożyli mnie do zespołu nowe, nowelizacji ustawy, specustawy. Tam miałem zajęcie z kolegami i z prawnikami. I co? Pan przewodniczący przeczytał raport. Dobrze, że to ujrzy światło dzienne, bo jak możemy patrzeć sobie w oczy, kiedy jesteśmy nierównymi partnerami? Ja bym proponował, panie prezesie, tu na wsi są również ludzie, którzy myślą, patrzą, czynią zgodnie z interesem własnym i tego państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu Tadeuszowi. Czy ktoś jeszcze? Pan prezes się odniesie?
E, tak, chciałbym się, chciałbym się odnieść, bo wydaje mi się, że tutaj e, już padło tyle kwestii, które wymagają sprostowania, że rzeczywiście e, ten poziom został już osiągnięty. Więc e, pierwsza kwestia, e, tak jak powiedzieliśmy, te propozycje warsztatów są konkretnym, e, konkretną propozycją po to, aby wyrównać tutaj pewną różnicę w wiedzy, która występuje między osobami, które zajmują się inwestycją, a Radą Społeczną, tak abyśmy mogli znaleźć wspólną płaszczyznę, na której będziemy mówili tym samym językiem. Taka jest intencja. I teraz druga rzecz, którą chciałbym podkreślić, to fakt, że pomimo faktu, że nasze wspólne prace nie są traktowane przez tutaj pana posła Szymańczaka jako owocne, uważam, że chciałbym państwa zwrócić uwagę, że jak dotąd nie podjęliśmy Żadnej decyzji, która byłaby, która naruszałaby państwa interesy, a która nie byłaby z państwem skonsultowana. Ja nie znam takiej decyzji. Są oczywiście kwestie, których z państwem nie konsultujemy. Takich kwestii, takie kwestie jak wybór doradcy strategicznego, czy to ma być port z Japonii, czy to ma być port z Korei. Takie jak e, kwestie, jakie kompetencje powinien być dostawca masterplanu lotniska. Takich kwestii oczywiście, znaczy prosimy o uszanowanie też naszej autonomii w tym zakresie. E, natomiast jeżeli e, nie zgadzamy się w, z Państwa zdaniem co do zmian, co do zmiany e, proponowanych w specustawie, to i tutaj do, tutaj do pana wójta Teresina to chciałbym e, jeszcze raz sprecyzować. Ustawa o Centralnym Porcie Komunikacyjnym jest najkorzystniejsza dla obywateli, nie dla państwa. Jest najkorzystniejsza dla obywateli wśród obowiązujących specustaw. Gdyby pan wójt chciał realizować, gdyby pan, pan wójt chciał realizować e, ust, e, inwestycje publiczne, bardziej opłacałoby się panu wójtowi skorzystać z ustawy, e, z ustawy, specustawy drogowej niż ze specustawy dotyczącej Centralnego Portu Komunikacyjnego. To o to, o to mi, o to mi tylko chodziło, żeby tutaj, żebyśmy tutaj byli na jednej stronie. I teraz dlaczego nie, i teraz dlaczego, jaki jest nasz problem z propozycjami zgłoszonymi przez te czterdzieści, te postulaty, może dla osób, dla osób nieświadomych, te wszystkie postulaty, które zostały tutaj, które ustawowe, które zostały sformułowane, mają, są datowane na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że to był jeden akt, jedna ustawa, jedne propozycje. Śmiem zaryzykować twierdzenie, że premiujące dużych posiadaczy nieruchomości rolnych. To nie są, to nie są propozycje, które są w interesie, e, wszystkich, w równym interesie wszystkich, wszystkich mieszkańców. Są osoby, które, tak jak i tak samo jest z zasadą korzyści. My e, zdajemy sobie sprawę, że zasada korzyści jest czymś bardzo atrakcyjnym dla osób posiadających duże areały ziemi rolnej. Ale jest to jednocześnie Zasada, która jest radykalnie krzywdząca dla osób, które mają małe nieruchomości zabudowane. Macie Państwo u siebie na, swoi, na terenie swoich gmin osoby, które przy realizacji e, e, autostrady A dwa zostały dotknięte niesprawiedliwym, niesprawiedliwym działaniem zasady korzyści. I e, nie jest rozwiązaniem, nie jest, uważam, też sprawiedliwym zagraniem e, podnoszenie w ramach tego dia- interpretowanie dialogu, w którym jesteśmy, jako e, sytuacji, w której nie realizujemy dziesiąt, dziesiątek e, państwa postulatów, które, których większość kręci się wokół, bardzo często wokół jednego, wokół jednego punktu. Chodzi o to, żeby określone, w, w określone e, e, grupy właścicieli były traktowane w specyficzny sposób. Porozmawiajmy o tym. Porozmawiajmy przy okazji warsztatów dotyczących ustawy o tym, jak wypracować rozwiązania, które są sprawiedliwe, które dzielą się, w, w którym dzielą w równym stopniu koszty i korzyści wiążące się z inwestycjami, a potem bardzo chętnie widziałbym udział jednostek samorządu terytorialnego też w tych rozmowach i bardzo chętnie usłyszałbym głos pana wójta. Czy pan wójt, realizując inwestycje publiczne na swoim terenie, zgodziłby się płacić odszkodowania na takich warunkach, jakie są proponowane w niektórych rozwiązaniach wchodzących w skład, tak, które były zaproponowane we wrześniu. Bardzo jestem, jestem przekonany, że jeśli, jeśli byśmy w tych szczegółach się zanurzyli, pan wójt wyszedłby z nieco innego, z nieco innego stanowiska. I tutaj tylko, tak jak mówię, o tym to nie jest, to nie jest temat, którym możemy dzisiaj, to jest temat skomplikowany, którym możemy zająć się i prawdopodobnie same warsztaty dotyczące samej zasady korzyści potrwałyby dobrych kilka godzin. Natomiast takich tematów związanych z nieruchomościami jest dużo. Pytaliście Państwo o wykup ziemi. Pytaliście Państwo o wykup ziemi. Cel deklarowany przez pełnomocnika rządu Marcina Horałę był e, jasny. Chodziło o to, żeby osoby, które z państwa gmin zgłaszają się do nas, że chciałyby Już teraz dokonać sprzedaży swoich nieruchomości, nie, od, nie zostały odprawione z kwitkiem. Nie mówimy i nie było naszą intencją, żeby nie skonsultowawszy z państwem przeprowadzać zmasowanej akcji wykupów, która by omijała tutaj państwa, kompet-, państwa kompetencje, e, państwa kompetencje jako organu doradczego. Chciałem powiedzieć, że e, naprawdę cenimy państwa głos, ale gdy mówimy o kredycie zaufania, który jest nam udzielany, e, pragniemy też o docenienie, że e, do e, kredyt, zauf- kredyt zaufania dialog wymaga obu stron. Bardzo dziękuję.